Jeżeli nie wiesz, czym jest wiązanie atomowe, jonowe i kowalencyjne spolaryzowane, to zapraszam Cię do poprzedniego odcinka, bo tam właśnie mówiłam, jaka jest różnica. Wiązanie atomowe, czyli wiązanie między dwoma atomami, które są tej samej siły. Zatem wiązanie leży dokładnie na środku, między nimi, bo żaden z nich nie przesunie go w swoją stronę. Zróbmy to na podstawie cząsteczki O dwa. Żeby rozpisać powstawanie wiązania, policzyć pary wiążące i niewiążące, to trzeba napisać konfigurację i zobaczyć, do czego dąży i ile brak elektronów. Konfiguracja atomu tlenu. Atom tlenu jest w drugim okresie, czyli ma dwie powłoki, oraz w szesnastej grupie, czyli ma sześć elektronów walencyjnych. Zatem brakuje jeszcze na K dwa. Trzeba teraz jakby złożyć wniosek kredytowy. Jak składasz wniosek do banku kredytowy, to bank cię pyta, ile ty masz? Ano mam sześć. Ile ci brak i do czego? No chcę mieć oktet, czyli brak mu dwóch. No to wszystko wiemy. Ma sześć elektronów walencyjnych, brak mu dwóch elektronów do oktetu. Oczywiście drugi jest dokładnie taki sam, zatem nie będziemy go rozpisywać. Rozpiszmy wzory Lewisa, czyli system kropkowy. Do, mamy dwa atomy tlenu. Do tworzenia wiązania biorę w tym przypadku elektrony walencyjne, czyli te najbardziej zewnętrzne. Ma on ich sześć. Ale wiemy, że brak mu dwóch do oktetu. Zatem da sześć? No byłby chyba skończonym frajerem. Da tyle, ile potrzebuje. Nie da więcej. Resztę schowa sobie jako swój majątek osobisty. No to zobaczmy. Brak mu dwa, czyli ze swoich sześciu dwa wyciągnie do kolegi. Ten, ten drugi tak samo. sześć minus dwa zostają mu cztery. cztery, pamiętajmy, że parę elektronową możesz dwoma kropkami zapisać albo kreską. Czyli mamy tutaj symetrycznie rozłożone ple- na plecach skitrane pary elektronowe. Jego majątek osobisty, on go nie da, bo nie musi. Pamiętajmy, że zasada minimum energetycznego tu działa, czyli naj, jak najwięcej uzyskać, a najmniej dać. Czyli tak jak u nas w życiu, czy najmniej się narobić, a najwięcej zarobić. Mniej więcej o to chodzi. W takim razie zobaczmy, drugi ma tak samo i teraz One się zbliżą. Tu mamy uwspólnione pary elektronowe. Sprawdźmy, czy każdy z nich uzyskał to, co chciał, bo jak nie, to na pewno ta cząsteczka istnieć nie będzie. Atom tlenu. Pierwszy tu, drugi, trzeci, czwarty na plecach skitrany, piąty, szósty, bo ma sześć. Siódmy, ósmy od kolegi, użyczone, czyli ma oktet. Ten tak samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ma oktet. Cząsteczka istnieje. Ale uwaga! Policzmy, ile ta cząsteczka, bo często macie takie pytania, ile cząsteczka ma par wiążących. Pary wiążące to te, które spowodowały, że atomy się związały. No jakby proste. Wynika to oczywiście z nazwy. Mamy dwie pary wiążące, a ile par niewiążących? Par niewiążących cztery. Inne pytanie może być, ile elektronów tworzy pary wiążące? No to najpierw musisz zobaczyć, które to pary wiążące, a każda para ma dwa elektrony, czyli cztery. Jeszcze jedno pytanie. Ile elektronów tworzy pary niewiążące? Raz, dwa, trzy, cztery, czyli cztery pary niewiążące w tej cząsteczce, zatem osiem tworzy ich elektronów. Jeszcze może być inne pytanie. Ile atom tlenu w tej cząsteczce ma par niewiążących? Dwie pary elektronów cztery oraz dwa elektrony użycza do uwspólnionych par wiążących. Mam nadzieję, że jest to jasne. Idziemy dalej. Musimy rozpisać konfigurację atomu. siedem elektronów, znajduje się azot w drugim okresie, czyli ma dwie powłoki oraz na powłoce walencyjnej, ponieważ jest w piętnastej grupie, ma pięć elektronów walencyjnych. Do siedmiu brakuje, dwa i pięć to siedem, zgadza się. Zatem składamy wniosek kredytowy. Atom azotu ma pięć elektronów walencyjnych, brakuje mu, no i teraz zastanówmy się, pamiętacie, tylko na powłoce pierwszej, czyli na powłoce K może być dublet. Na wszystkich pozostałych powłokach będzie oktet. Do oktetu brakuje mu trzech elektronów. Rozpiszmy elektrony walencyjne. Atom azotu ma pięć, brakuje mu trzech do oktetu. Cwaniaczek nie da komuś pięć, bo byłby frajerem skończonym, tylko da mu trzy, czyli do kolegi wyciągnie trzy. Ma pięć, zatem jeszcze dwa mu zostały i to traktujemy jako majątek osobisty i chowamy na plecach. Przypominam, że kreska może zostać zastąpiona w zapisie dwoma kropkami, czyli to symbolizuje parę elektronową. Drugi, ponieważ mamy dwa atomy azotu, Dokładnie wygląda tak samo. Ma trzy elektrony, wyciąga do kolegi, parę chowa. Atomy się zbliżają, chmury elektronowe się przenikają, następuje uwspólnienie par i mamy wiązania chemiczne. Wiązanie mamy tak zwane potrójne. Ile mamy par wiążących? Mamy trzy pary wiążące. Pary wiążące to te, które powodują, że atomy wiążą się ze sobą. Sprawdźmy teraz, czy atomy uzyskały to, co chciały. Ten atom ma jeden, dwa, trzeci, czwarty, piąty, swój, no ma pięć, szósty, siódmy, ósmy kolegi ma oktet, drugi, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, ma oktet, czyli cząsteczka istnieje. Ile par niewiążących tutaj mamy? To jest para niewiążąca i to jest para niewiążąca, czyli dwie. Ile mamy elektronów biorących udział w tworzeniu wiązań? Sześć, bo to są tylko pary wiążące. Jest to wiązanie atomowe, czyli kowalencyjne, ponieważ różnica między elektroujemnościami jest zero. Elektroujemność azotu to trzy zero, drugiego też trzy zero, zatem wiązanie pozostaje dokładnie na środku. Rozpiszmy jego konfigurację. Znajduje się w trzecim okresie, czyli ma trzy powłoki elektronowe. Na ostatniej powłoce ma drugą cyfrę z numeru grupy, mamy tu siedemnaście, czyli siedem elektronów walencyjnych. No i zaczynamy, przypominam, od początku dwa i teraz mamy dwa i siedem to dziewięć, siedemnaście minus dziewięć to osiem na powłoce L. Złóżmy wniosek kredytowy. Atom chloru ma siedem elektronów walencyjnych. Brakuje mu, widzimy, że jest w trzecim okresie, dąży do oktetu. Do oktetu brakuje mu jednego elektronu. Rozpiszmy kropkowo. Atom chloru, drugi atom chloru. Zawsze do kolegi atom wyciąga tyle, ile mu brak. Brakuje każdemu z nich jednego elektronu, więc wyciąga do kolegi jeden. Drugiemu też brakuje jednego, wyciąga do kolegi jeden. Ale pamiętajmy, że atom chloru każdy elektronów na ostatniej powłoce ma siedem. Jeden już wyciągnął, za sześć ma skitranych na plecach. Sześć elektronów to trzy pary. Rozmieszczamy je symetrycznie. Jeżeli te atomy zbliżą się i chmury elektronowe się przenikną, to zostanie uwspólnione te elektrony do wiązania chemicznego. Sprawdźmy, czy każdy z atomów uzyskał to, co chciał.
Ten atom jeden, dwa, trzy, cztery, piąty elektron, szósty, siódmy jego, bo miał siedem i ósmy od kolegi, zgadza się, ma oktet. Drugi atom jeden, dwa, trzy, cztery, piąty, szósty, siódmy i ósmy od kolegi, zgadza się, ma oktet. Cząsteczka C L dwa istnieje. Mamy wiązanie pojedyncze powstałe na drodze uwspólnienia pary elektronowej, gdzie każdy z atomów daje po jednym elektronie. Czy wiązanie jest dokładnie na środku między nimi? Tak, ponieważ żaden z nich nie jest silniejszy. Elektroujemność atomu chloru to trzy zero. Drugiego atomu chloru trzy zero. Nikt nie jest silniejszy. Wiązanie to wiązanie kowalencyjne, czyli atomowe, pozostające w odległości równej od jąder atomowych każdego z tych atomów. Par wiążących mamy jedną. Ile elektronów wiążących? Dwa. Ile mamy par niewiążących, czyli to są wszystkie te, które nie biorą udziału w tworzeniu wiązania. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Czyli pary niewiążące to jest ich sześć. No każda para to dwa, czyli dwanaście elektronów. Atom wodoru mamy w układzie okresowym tutaj. Rozpisujemy jego konfigurację elektronową. Jego liczba atomowa to jeden, czyli posiada jeden elektron na powłoce pierwszej, bo jest w okresie pierwszym, czyli na K będziemy mieć jeden. Drugi jest dokładnie taki sam. Złóżmy wniosek kredytowy. Widzimy, że ma jeden elektron walencyjny. Brak mu jednego do dubletu. Na powłoce K może, mogą być dwa elektrony, nie więcej. Zatem tylko i wyłącznie minimum energetyczne tutaj realizowane jest przy pomocy dubletu. Wzory Lewisa. Jeden atom wodoru, jeden elektron do kolegi, drugi atom wodoru, jeden elektron do kolegi. Atomy się zbliżają. Chmura elektronowa się zagęszcza, elektrony się przyciągają, mamy wiązanie chemiczne. Czy ten atom wodoru ma to, co chciał, czyli ma dublet? Sprawdźmy. Jeden elektron, drugi od kolegi, tak, ma dublet. Ten atom wodoru ma jeden i dwa, tak, ma dublet. Cząsteczka H dwa istnieje. Ile par wiążących tu jest? No tylko jedna. Ile elektronów ją tworzy? Dwa. Czy mamy pary niewiążące? No nie. On tu nie ma nic skitrane w majątku osobistym, zatem par niewiążących ta cząsteczka nie ma. Jestem przekonana, że wszystko jasne. Pozdrawiam.